Ale jak tak przechodzę sobie obok takich miejsc, czy w ogóle mam okazję też korzystać z siłowni, to widzę, jak dużą popularnością cieszą się suplementy. Nawet w tych dużych hipermarketach mamy produkty takie jak białko i kreatyna, które podobno warto stosować, o ile mamy zdrowy organizm. Nie szkodzą też, a pomagają w uzyskaniu lepszych efektów. To jak to w końcu jest?
Teraz tak, kreatyna i białko są najbardziej przebadanymi takimi suplementami teraz na rynku. Od wielu lat trwają badania, więc nie wpływają niekorzystnie na nasz organizm. Oczywiście są przypadki indywidualne, no to już po konsultacji gdzieś tam z lekarzem to już może być dalsza gdzieś tam dalsza praca nad tym. Ale jak chodzi o kreatynę, 3 do 5 gram dziennie to jest taka dawka, którą powinniśmy przyjmować. Kreatyna pozytywnie wpływa też na to, że na energię naszą na co dzień, na regenerację, na to, że jest udowodnione tak jakby w badaniach, że też więcej siły mamy po samym zażywaniu regularnym tej kreatyny. Tak jak mówiłem, od 3 do 5 gram. To jest taka zdrowa wartość dla nas, którą możemy przyjmować codziennie. No z białkiem to już mamy dużo tych białek na rynku. Kwestia tego, czy potrzebujemy i mamy jakieś nietolerancje u siebie tego białka, więc koncentrat białka taki podstawowy, gdzie jest 70-80% w danym suplemencie samego białka, możemy 30 gram spożywać, ale też możemy miksować to z jakimiś innymi, na przykład czy owocami, czy z masłem orzechowym, robić taki pełnowartościowy posiłek z tego koncentratu, bo on jest też najprostszą taką formą na rynku dostania, bo jest najtańszy po prostu i szkoda nam też jego stosować po treningu w formie regeneracji, więc jak chcemy takie białko do szejków i pełnowartościowy posiłek z tego stworzyć, to spokojnie koncentrat możemy. Pojawia się problem wtedy, jakie mamy jakieś nietolerancje, czyli na laktozę, wtedy już niestety musimy albo taki hydrolizat, czyli bardzo czystą formę białka, droższą trochę, wtedy zastosować, lub też jakieś dla wegan białko, czyli roślinne, grochowe, sojowe, to już też jest takie dodatkowe białko, czyli zależy.
Mhm. No dobrze, ale mamy połowę maja i to jest zwykle taki okres, pewnie to za chwilę potwierdzi, że na siłowniach coraz więcej osób się pojawia, bo każdy myśli, żeby zrobić formę na wakacje, żeby na plaży nie było wstydu. I czy to jest dobry pomysł, żeby budowanie formy zaczynać w ogóle od suplementacji? Czy ona jest tak istotna, czy raczej sam ruch?
Suplementacja to jest taki dodatek do, powiedzmy, naszej diety, czyli nawet jak 30 gram czy tego białka spożyjemy, to pamiętamy, że też całodniowe zapotrzebowanie musimy wiedzieć, czyli całe zapotrzebowanie na białko u kobiet to jest 1,2 do 1,4 grama na kilogram masy ciała, więc to musimy też sprawdzić, czy na co dzień z naszego pożywienia nie dostarczamy, bo tak to dodatkowo dorzucać jeszcze białka, jak dużo mamy w diecie, to bez sensu wydawać też pieniądze na dodatkowe suplementy.
Mhm. Mhm.
U mężczyzn jest to od 1,6 do 2,2 grama na kilogram masy ciała, takiego zapotrzebowania na co dzień w białko.